C.
Proszę, otwarte.
Dzień dobry, ja jestem z policji, jestem dzielnicowym. No, dostałem zgłoszenie, pewna kobieta powiedziała, że pan spojrzał się na jej piersi. No to jest niestety przestępstwo, proszę pana, to jest przestępstwo z artykułu 1 280 589. Inna czynność seksualna, prawda? Jak pan się, czy pan się przyznaje do winy?
Tak. Ja, tak. Znaczy nie, ja tak, spojrzałem na biust, ale ja chciałem, bo ona taki naszyjnik miała, taki delfinek mały. I ja na tego delfinka, bo ja bardzo zwierzęta lubię, i ja na tego delfinka, ale ona się ruszyła. I wtedy tą lewą pierś zobaczyłem. Nie żałuję.
No trudno, niestety. No niestety musi pan na komisariat ze mną iść, no wyjaśnienia musimy, prawda, zrobić tutaj.
Niech mnie pan zabierze. Ja nie żałuję.
No,
Nie żałuję.
nie muszę, nawet nie mam kajdanek, także no proszę po prostu iść ze mną bez kajdanek, także no.
A. A chce pan moje?
A ma pan?
No.
No to poproszę.
Ja jestem seksualnym dewiantem, oczywiście, że mam kajdanki.
No to. Aha. No to proszę przynieść, no zaraz pana skuję i pójdziemy, także bo niestety ja nie mam niestety tutaj.
Dobrze, a coś z wibracją pan też życzy, czy jakieś pan to...
No nie, wibracja niepotrzebna, nie.
Dobrze, to ja już. Ja tylko do lodówki skoczę, bo ja to tam w chłodzie.
Aha, no, okej.
To pan poczeka, ja zaraz, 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 zaraz przyjdę.
Tak, oczywiście, nie ma problemu.
Ja to nie mam kajdanek, mam takie coś.
No, takie coś?
Pomyliłem, bo ja pożyczyłem jednak, pożyczyłem dla kuzyna siostry. Może to się przyda nam.
No może tak, no. No to proszę, proszę tutaj, prawda? A, tutaj pana, o, tutaj proszę i idziemy.
Ja nie żałuję, proszę pana, ja nie żałuję, ja powiem, ja nie żałuję. Warto było. Warto było i zrobię to jeszcze raz.
Tutaj jest wyjście, proszę tutaj.
A, przepraszam, bo ja tu, wie pan, ja tu wynajmuję, to nie moje jest.
Aha, okej, tutaj wyjście.
Dobrze, tu, tak, tu ciemno na tej klatce, no ale dobrze, idziemy, idziemy.
Tak. Idziemy.
Nie żałuję niczego!
Stop.